Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie zagramy w taką grę tam, gdzie się ciągnie, no. <laughs> No tak, no taka gierka tam, no. No jakby chodzi w niej o to, że jakby to wam pokazać, bo tak opowiedzieć się tak nie, jakby to po prostu się rzuca ludzi, na przykład, o, jest osoba, klikam tak, mogę sobie ją przyciągać, oddalić i robię papa. O nie, i ona też mnie trzyma. No i nasz cel to zdenerwować cały serwer. No i nie wiem, w sumie tyle. Ona mnie trzyma. Dobra, pyk i pyk, ale ją porobiłem. Dobra. Dobra, o. Ja to mogę zakręcić? Daj to. Dobra. I mam 525 kasy, więc może coś kupimy. W ogóle tutaj jeszcze mamy jakieś 100. No dobra, dosyć dobrze. Bo to jest dosyć... O nie, takie średnie. No dobra. I widzowie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął, to pokażę wam tajny pokój. <clears throat> Tajny pokój w tej grze, sorry, że będę kaszlał, ale jestem chory. No i jak zostawiłeś łapkę, suba, no to pokażę wam tajny pokój. Jak tutaj sobie widzicie, że tu jest ten świat, bo w ogóle ta gra jest znana, więc pewnie w nią graliście kiedyś chociaż. <clears throat> No i tutaj jest właśnie taka dziura. No i w tej dziurze mamy taką oto bazę. W tej górze. No i no tak to się prezentuje. Można tu sobie zrobić domek, ja sobie <laughs> czasem robiłem, że nie wiem, jakieś w ogóle no tak, taki ekwipunek, bo ja jeszcze z tego nie nagrywałem chyba żadnego filmu. A w to grałem dosyć dużo. Dobra, tak. Dobra, sobie wyjdziemy, dziękuję bardzo. Tutaj trudno wyjść, więc ja sobie wychodzę tutaj lampą. Tylko, o, dobra, mamy lampę. No, idź. Chodź tu, lampo. O, dobra, idziemy na lampę i tak, leć do góry, no proszę. Ech. Do góry, lampo. Juhu, dobra, mamy to. Wywalamy lampę. <clears throat> Wywalamy te przedmioty. I bierzemy to. Ej, jakaś kostka, nie wiedziałem, że jest coś takiego w grze. W ogóle to się zmienia kolor. Fajny. Dobra, to jak zdenerwować cały serwer? Nie wiem, po prostu trzeba każdego po prostu rozwalać. O to chyba tu chodzi. Dobra, o, gościu, nie dam. Nie, sam próbuję zrobić, dobra. O kurde. Dobra. Fokusujemy się chyba, widzowie, na tego gościa.
Dobra, totalny fokus na tego gościa jednak, zmiana planu. Po prostu ten gość ma nas znienawidzieć. Ej, dobra, tego nie dotykaj, to ma być mój gość. Dobra, ja cię zabieram, bye bye. W sumie, o nie. Dobra, też cię trzymam. Dobra, nie, nie, dobra, bye bye. Bye bye. Dobra, tak jak <laughs> mówiłem, już idą na mnie. No. Dobra, ucieczka. Ja się już boję, oni chcą się zemścić. Dosłownie. Dobra. O, ona, dobra. Jak ją zmęczyć? Męcz ją. Dobra. Oczywiście męczenie. Dobra. Nie, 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 nie. O nie, o. O nie, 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 co on ze mną robi? Szybko. 3 i będę mógł uciec. Dawaj, dawaj, dawaj. Uciekaj, dobra. Mogę uciec, dobra, let's go. Mamy to. O nie. Nie, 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 nie. Nie, wywalił mnie, dobra. Robię tak. Ja do nich przyjdę. Gdzie ta baba? Trzeba ją atakować. Nie, kto mnie trzyma? Kto mnie trzyma? <laughs> Co to jest? A, jakby coś, to tutaj jest bezpieczna strefa w tym czymś. Dobra, tak. To sobie pójdziemy. <clears throat> Dobra. Nie wiem. Bejkonka <laughs> sobie zaatakujemy. Jak w sumie nic do nich nie mam, ale nie wiem, niech będzie. Nie, dobra, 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 dobra. Gdzie ja byłem? Żyję. Nie. Dobra, szybko wywalaj go. Nie, to moje. Nie, dobra, też ci trzymam, uważaj. Dobra, jak ja go będę trzymał, to on teraz nie puści i ja wtedy puszczę, bo ja go chyba chwyciłem trochę później i wtedy go wywalę. To jest, widzowie, taktyka. Patrzcie na to. Bye bye. Mamy to, GG. Dobra, łatwo z tobą. Bambi. O kurczę. Łatwo. Dobra. Widzowie, to jest atak. Nie, dobra, też go mam. Dobra, 3, 2, 1, nie wiem. Aha, to tylko tyle? Dobra. Mamy to? Nie, nie, nie. Dobrze, mamy go. Nie, dobra, dobra. No to się poba... No, o nie, dobra. Jest, widzowie, wojna. Dobra, ja go gonię. Dobra, spadł. Nigdzie nie idziesz. No to, kurde, trzyma mnie. Dobra, też go trzymam. Trzymaj go, dobra. Dobra, nasz cel to wywalenie go poza mapę. Tak, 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 dobrze idziemy. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, teraz robimy tak i tak. Dobra, spokojnie, ja jeszcze ciebie wywalę poza mapę, dobra. O kurde, ja... Nie, nie, nie! <laughs> No i... <coughs> O Boże. <coughs> Razem przegraliśmy. Dobra.
To chyba ten bacon, nie jestem pewien, ale to chyba ten. My tego bacona nie lubimy. Nie, to ty? Chwila. Lubisz atakować mnie? Lubisz, dobra. To ten, nawet ma ten sam kolor tego takiego chwytadła. Dobra. No puść, dawaj. Dobra, 2, 1 i widzowie... Nie, ja go nie puszczę, jakby ja nie uciekam, bo my teraz idziemy, ja... Kurde, dobra, przewidział. <laughs> Ja to chciałem zrobić, zrobił to pierwszy, to nie fair, dobra, robimy tak. Kurde, do bezpiecznej strefy poszedł, no wychodź. Ej, no, mobiku, wyjdź. Patrz, ja tu jestem. Tu. O kurde, to wpadło na mnie. Dobra, robimy... Dobra, let's go. Lecimy. Ja go wywaliłem? Gdzie on jest? On zniknął. Ej, dosłownie on zniknął. Mogę już znowu zakręcić? Nie, za 8 minut, dobra. Ale ja tu miałem coś kupić. Czy ja w ogóle to coś mogę, jakby na pewno coś mogę kupić, ale czy ja tu mogę coś kupić ciekawego? <clears throat> Dobra, mamy 600. Nie no, dobra, to jest dosyć dużo. Kibel na przykład mogę kupić, to też bardzo ciekawe. Dobra. I co tu jest fajne? Ej, ten domek wygląda fajnie. Dobra, kupię ten domek. Znaczy, co? Tak, kup to, kup to. Jak? Ja pierdzielę, mogę go to kupić za 312 dni. No to papa, dobra, za chwilę mnie ktoś wywali, jestem pewien. Mogę? Nie, nie mogę kupić swojego klona. Mogę kupić te robot. Nie, nie, nie mogę kupić. Ale co to jest? To wygląda jak potka, ale chyba jej się nie da wypić, albo nie wiem. Dobra, co tutaj jeszcze mamy ciekawego? W sumie nic, jakąś żabę. Różdżka. Dobra, słabe. A to? Nie wiem, to wygląda też fajnie. Dobra, widzowie. Ej, a co to jest? 250? A jak kupię to, to wtedy na to nie wiem. Dobra, kupię to. Trzymaj i przechyl, aby wylać sos, nie możesz tego zjeść. Aha, czyli to się jakoś wylewa. No to świetnie, zmarnowane pieniążki. Ja to można tak, że jak robię to, to można przeczytać. Ja nie wiedziałam. Dobra. Ja tego nie mogę kupić, co nie? No za Robuxy. Jakie drogie to! Panie, inflacja <laughs> rośnie. Dobra, na przykład ja jestem ciekawy, nie wiem, co robi to. A, po angielsku, no to nie. Nie wiem, pewnie... A to może jaką nie. Dobra. No lipa, <laughs> kupiłem rzecz, która pewnie jest bezsensowna, ale trudno. Mam kibel! No i... To robimy. Dobra. O, jeszcze to. No i <laughs> zrobimy tak.
Dobra, uciekamy od tego, nie przyznajemy się widzowie do tego. W sumie to moja wina, bye bye, mnie tu nie było. Dobra, zrobimy sobie tak, usuniemy to, dobra, to też wszystko usuniemy, dobra, a ciebie... Ej, sobie tam też można wywalić, dobra. Ej, od kiedy... Czemu ona ma takie jakieś bałwany dziwne? Dobra, dzięki i papa, patrzcie widzowie na to. Tu to zabija. Właśnie ona za 4 KP. O kurde, nie! Dobra, pomożesz mi do wyjścia, bratkowa. Dobra. Nie! Ja tu umrę. Tak. Tak, żyję! Dobra, przeżyłam to. Co jest za O kurde. Dobra, myślałem, że to bakonik, ale jednak nie. No, bakonik już nigdy się nie pojawi. Dobra, ale co robi ta potka? Gdzie ta potka w ogóle jest? Ja się pytam. Halo, przecież... Aha. Ej, tej potki tu nie ma. Aj, dobra, jest. Dobra, przechylamy ją. Jak ją przechylić, ja się pytam. A, potka! Dobra, mam potkę. O! Aha, no leje i co z tego, to jakoś to zabija. Dobra. O kurde! Ej, dobra, widzowie, to jest broń do zabijania. Bacon, bacon. O, dobra. Wrócił pan baconik, który się pali, no i papa baconik. Dobra, dziękuję bardzo. Co ty tutaj miałeś? Coś takiego. A co to robi? Nie wiem, ja chcę gitarę. Gitara 3 na 4 to 3 na 4. A nie wiem, dobra. Pójdzie... Ej, tam jest skrzynia z Minecrafta, lol. Dobra, pójdziemy sobie tutaj na spawna, bo tutaj respią się różne ciekawe rzeczy. <clears throat> Tutaj na przykład jak się 5 sekund chyba tutaj postoi, ale pewnie mnie za chwilę ktoś wywali i to się respią jakieś rzeczy, o na przykład jakieś ludzki. O, siema gościu. Dobra, ty będziesz moim testerem do zabijania. Znaczy co? Dobra, robimy tak. I tak. Znaczy do wywalania, dobra, <laughs> testuję wywalanie. Albo już nie chce mi się w sumie, dobra. Tu, co tu będzie? I tu będzie, no ile to trwa? 5 sekund nie jest takie krótkie, znaczy długie. To jest jakaś rakieta? Jak to odpalić? O kurczę. O! <laughs> Ej, to jak ja na tym będę, to wtedy to będzie chyba mocne. Dobra, zrobimy tak. O kurde, to od razu wystartowuję. Dobra, nie. Dobra, chwila, chwila, moment. Ja to mogę trzymać. Dobra.
Hop! O kurczę. <laughs> Dobra. Chowamy się, widzowie, do skrzyni. Papa. Lecimy, jesteśmy zamknięci w tej skrzyni i totalnie nie wiem, gdzie ja jestem i mogę umrzeć, ale mam to gdzieś, a... Nie! Nigdzie nie uciekasz, panie niebieski. O kurde. I ty, aha, mnie nawet nie wywalił, no to bye bye. O kurde, o kurczę, nie, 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 sojusz. O, no, dobra, dobra, ten pan mnie chciał wywalić. No dobrze, no to zaczynamy wojnę. Gdzie pan jest? O, dziękuję. Dzień dobry, dzień dobry panu. I robimy tak. No, trzymaj mnie, no dawaj, dawaj, trzymaj mnie. Nie, w sumie, nie, ja pierwszy mogę puścić, dobra. Robimy tak, no i co? I tak. I robimy tak, i robimy tak, i robimy tak. Dobra, nie, ja mówiłem, że ty... O kurde, o kurczę, nie, nie, nie. <laughs> Nie, dobra, widzowie. Robimy atak na niebieskiego. Trzeba go zlikwidować z tej planety. On tu był. Dobra, witam ponownie. No, chodź tu, chodź. No, dobra, nie, on jest w tej bezpiecznej strefie. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No dawaj, tutaj. Tutaj, no chodź. No chodź. No proszę cię. Ach, no chodź, dobra. Nie wiem, mam kość. Chodź za kością. <laughs> Kurde, ej, się chwycić nie da, nie fair. <clears throat> Dobra. No wychodź. O, patrz. Tu jest jakiś taki manekin. I ty skończysz tak jak on. No chodź tu. Dobra. Trochę, dobra, wyszedł. Wyszedł pan, no dawaj, trzymaj mnie. On się może pierwszy puścić, a ej, czy my będziemy <laughs> tak sobie lewitować nad wodą? Nie. Nie. A. Dobra, umarliśmy razem. Dobra, niebieski. Ja ciebie nie lubię. Dobra, ja go wywalę i on teraz też mnie wywali i będę... O kurde, on mnie bardziej wywali. On mnie... Czemu ja nie umiem tak wywalać? To jest nie fair. Dobra, nie, nie! Dobra, pan nigdzie nie ucieka. Ja się widzę, ja będę go śledził, widzowie, do końca świata. Dobra, witam. Kurde, jak on tam jest? Daj, ja też chcę tam być. Ja też. <laughs> Daj mnie tam. Nie, co to? O, to to.
Dobra. Pan niebieski tu. Dobra, mamy go. Dzień dobry. No wyjdź, no dawaj. Ja tobie... Nie, ja jak ty, jakby ja cię nie wypuszczę, to nie, to nie ma. To jakby to będzie nieudany film. Dobra, zresetował się, to też się odrodzę. Dobra, dziękuję bardzo. O kurde, dobra, ucieka mi, ale spokojnie, widzowie. Ja go tutaj złapię. Oczywiście, czemu... Dobra, <laughs> on jego ciągle... Ej, może coś on do mnie pisze. Nie. Dobra, chyba znowu się zresetował, on chyba ma mnie dość. O, siema, Laura. Nawet ty nie znam, ale elo. Dobra, gdzie on był? Gdzie on może być w sumie bardziej? Nie wiem. Dobra, wróg numer 1 go nie ma, ale ten pan. A to jest manekin chyba, tak? Tak. No dobra, ale chociaż go wywalę. A, nawet nie umiem. Dobra, widzowie. Dobra, myślałem, że mnie ktoś goni. Testujemy to takie wysokie... On tak jakoś kręcił i tak. Słabo. Dobra. Jeszcze raz. Tak, tak, tak i tak. A, tam. No tragicznie. Dobra. Tutaj sobie polecimy. Dobra, czy tu ktoś jeszcze jest? Coś ciekawego lub ktoś? Dobra, tak, tak, tak. Ej, może... No, ej, czemu to... Tak leci, halo. Jum, jum, jum. Nie, nie. Dobra. O, będę chyba mógł zakręcić. Tak, dobra. Kręcimy, bo może będę mógł kupić to coś nowego. Proszę, 125. Nie, 150. 125. Mam 250? A za 250 był ten gościu, ale nie wiem, co on robi, ale go w sumie kupuję. Dobra. Bo to wygląda jak zwykła jakby figurka i to chyba jest zwykła figurka. Ja pierdzie. Czemu ta figurka w ogóle patrzy w dół? Że ja płaczę? Nie, ja nie płaczę, bo ja likwiduję tu ludzi i cały serwer się na mnie zdenerwuje. Musi się zdenerwować, a jak nie, to trudno. Po prostu zrobię taki tytuł, żeby się kliknął. Ej, to jest klejnot!
Papa. Ulala, kogo my tu mamy? Dobra, kogoś do ataku. Dobra. Nie wiem, fokusujemy się na jednego gościa, tylko on musi być charakterystyczny. O, dobra, ona. Nie. Ty! Nie! Chciałem kliknąć jej to coś. Dobra. Nie! Tak! Nie! Dobra, mamy to. Bye bye. Dobra. Ej, czy ona wyszła? Ej, ona dosłownie wyszła. Ona wyszła. <laughs> Dobra, widzowie. Już dwie osoby wyszły dzięki mnie z gry. Bo też to niebieski chyba wyszedł. No na pewno nawet wyszedł, bym powiedział. Dobra, nie, nigdzie nie uciekasz. Dobra. Ej, a ty to niebieski, czy nie? O nie. <laughs> Dobra. O kurczę. O nie, myślałem, że on mnie trzyma. No dobra, nie, to nie. Ja teraz cię trzymam i teraz cię wywalam i teraz ty tu jesteś i teraz ty chcesz mnie zabić i teraz ja... O kurde, krak. Lak. Nie, ja... Dobra. F, jazda. Dobra, jedziemy. Bye, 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 bye. Nie. Będę trzymał ten traktor. Będę go trzymał. Nie, mój traktor! Dobra, lecimy na traktorze, dobra. Wywal mnie, ale i tak trzymam traktor. Traktor będzie zawsze mój. Dobra, jedziemy. Dobra, jak to wygląda? Szkoda, że to jest z pierwszej osobówki, ale... Nie, dosyć szybki ten traktor, naprawdę, nie ukrywam. Nie, nie, to mój traktor! Dobra, traktor jedź, uciekaj od nich. Dobra, jedziemy. Tu, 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 tu. Ej, nawet dosyć fajnie skręca, naprawdę, no nie oszukujmy się. <coughs> Dosyć fajne to. Dobra, ja widzowie będę kończył ten film, bo jestem chory i tyle. No i zostawcie łapkę w górę, suba, no i na łyra.